A tu jest osoba, która jest regularnie na moim kanale. Także jej to ja nie mam prawa pominąć i wydaje mi się, że ona wymaga specjalnego, specjalnego szacunku. No i oczywiście Miła Bogumiła, no już ją znacie, ale jeszcze, jeszcze raz ją pokazuję, bo ją bardzo lubię. Tutaj gentleman, który, z którym bardzo długo współpracuję, także ja go nie mogę ominąć. Bardzo mi się podoba jego, jego zabawki w sumie. Robi cudowną robotę. A tutaj to możecie zobaczyć praktycznie, jak się to tworzy gobeliny, bo ja tego inaczej nie mogę nazwać. Są to wyszywanki, no ale jest to tak pięknie zrobione, że ja no, jestem oczarowany. A to jest bardzo utalentowany młody człowiek, którego ten wideo jeszcze chyba nie odpuściłem. <laughs> Robi cuda z plasteliny. Super. Następna osoba, z którą mam bardzo dużo miłych wspomnień. Także ci, którzy pomagają, proszę bardzo, droga otwarta. Niekoniecznie ci ludzie potrzebują pomocy, ale ja ich po prostu lubię. No i, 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 i ja ich pokazuję u siebie.
Woo! There's my dad sailing. Getting it. Woohoo!
A tutaj mój dragon fruit, który właśnie się zaróżowił. No ale ja jeszcze poczekam, aż się wścieknie i zczerwienieje dokładnie. Niech dostanie wypieków większych. No w każdym razie wygląda tak. Już większy to on chyba nie będzie, ale na, na pewno będzie bardziej czerwony. Także ja jeszcze poczekam chwilę, żeby... Mam nadzieję, że go nic nie zeżre. No. No to mój dragon fruit wygląda tak. No i robimy harvest. Nie mam pojęcia, czy to się po prostu ukręca. Zaraz zobaczymy. No on się nie bardzo chce ukręcić. Nie, ukręca się, okej. Ja nie wiem, czy to jest dobry czas dla niego. Okej.
Moim zdaniem to on jest niedojrzały, no ale Ewa powiedziała, że żeby zrobić zbiory, no to rozrobiłem zbiory. No to mamy dragon fruit. Zobaczymy za chwilę, jak on wygląda w środku. E, witam, dzień dobry, cześć, welcome, zdrastwujcie. E, no i cokolwiek mi wpadnie do łba i wam też. E, dzisiaj piekę piękny, ten, bardzo pyszną pizzę. Ona jest pyszna dlatego, że pizza, ten, Ewa ją pyszną zrobiła. A ja jestem tylko od tego, żeby to odgrzewać, e, odgrzewać. No. E, and welcome to my channel. Huh. Tak. Witam na moim kanale. I tutaj jest, to jest tylko z tego powodu, że ja chcę po prostu postawić parę znowu ludzi, których lubię, a nie mam kompletnie tematu i będzie takie wszystkiego po trochu. Na razie robię pizzę. Patrzcie na to, pizza się rumieni. To jest tak, to jest jeden z etapów, jeden z faz robienia dobrej pizzy. Tak wygląda zrobiona pizza. Ok, this is pizza well done. One more thing what I gotta do. Jedna rzecz, którą ja muszę zrobić, ale to ja potrzebuję dwie ręce. To, to na razie. To, co ja zawsze robię z pizzą na sam koniec, to zwalam ją z tej płyty, żeby się spód trochę wziął i pod ten, po, ten zrobił, żeby był taki bardziej, no taki jak teraz. Tak, tak jak teraz. Ten spód mnie już zadowala. Dobra, to ja to z powrotem biorę na, na ten i lecimy do domu. Znaczy ja lecę do domu. Będzie żarte. No, a tutaj mamy smacznego. No. Czyli bon appetit albo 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 smacznego.
Niam, niam.
No.
To ja nie będę robił.
No, a dzisiaj Ewa upiekła mi chleb. To jest zwykły chleb i on jest wielki, gorący. A to jest chleb z rodzynkami i z pieprzem. To jest jej, jej, ten, y, y, jej sztandarowy, sztandarowy pokaz. No. Ona to kiedyś wymyśliła, no i to jest też bardzo dobre. I ja się podzielę z tym, z moim kolesiem, bo to jest za dużo dla mnie, jak na, dla, dla mnie jednego, a ja tylko jem chleb, a nie jem. Także ja się to będzie ciap, ciap i ja się ten, y, jutro zaniosę do pracy jednemu swojemu kolesiowi.